Cześć! W tym odcinku pokażę Wam ciekawe funkcje Windows 7. Wchodzimy w Start. Chwileczkę, bo mi się Sony włączył. Tak. Pokażę Wam przydatne skróty klawiaturowe. Alt, Tab i tu się pokazują włączone programy. Teraz menu Tab, Interface Area, menu E, Eksplorator Windows. Teraz pokażę Wam coś ciekawego. Tada! Klawiatura ekranowa. Tu też na przykład. Interface Area nam się pokazuje. Zobaczymy, czy działa tu skrót menu E. O, działa. Bo pamiętam z takiego jednego filmiku menu N albo Alt N. Ctrl, Alt, bo tego skrótu już nie pamiętam. Delete. Gdzie my tu mamy delete? Czekajcie, szukam delete. Ctrl, Alt. Czyli inaczej. Ctrl, Alt, Delete. No. I zablokuj komputer, blokuję komputer. Przełącz użytkownika, przełączę użytkownika, wyloguj, wylogowywuję, zmień hasło, zmienia hasło. I to coś uruchamia menedżera zadań. Ale ja biorę anuluj. No.
Okej, to teraz pokażę Wam coś innego. Uruchom. Dobra, może to w XP też jest we wszystkich Windowsach, ale na przykład. A, bo wczoraj takiego wirusa włączyłam. Na przykład piszemy CMD i tutaj pod klawiaturką ekranową pojawia nam się wiersz polecenia. Gadżety, to już jest chyba moda na te gadżety. No i tu wybieramy. Może kalendarz w końcu raczy się? No nie no. Znowu to samo. No ale na przykład można sobie zegar włożyć, pogodę, miernik naszego procesora i chyba karty pamięci, ale nie pamiętam już. Jak możemy pobrać z internetu, tutaj klikamy. Powinien nam się mój Google Chrome włączyć. No i na przykład pobierzemy sobie alarm. Klikamy pobierz. No dobra, skoro uważnie. Autor. No i kiedyś zainstalowałam jeszcze przed reinstalacją i było wszystko ok. No. Nareszcie. O, wreszcie się pojawił. No dobrze, to na przykład ustawienia zegara. Można sobie wybrać od 5 do 8. Pokażę Wam wszystkie. Pierwszy to jest taki standardowy, drugi taki podobny do tego, który mam w świetlicy w szkole. Trzeci to taki mechaniczny, czwarty to taki neonowy, piąty wiosenny, szósty czerwony, siódmy kwadratowy, a ósmy wygląda jak jakiś potworek.
Możemy wprowadzić nazwę zegara. Ja wprowadziłam swoje imię. Strefa czasowa, bieżący czas w komputerze lub inna, ale ja zalecam bieżący czas w komputerze. No i możemy pokazać sekundnik, ale ja tego nie biorę. No. Pogoda. I tutaj możemy wyszukać lokalizację i stopnie jakiegoś Fahrenheita, czy jak mu tam, i stopnie Celsjusza. Czekajcie. Dobra, okej. O matko, ile stopni coś tam. Dobra, lecimy na Celsjusza. Miernik procesora nie ma ustawień. A teraz alarm. Nazwa na przykład. Możemy wpisać tu co chcemy, na przykład swoje imię. Moje to to, które właśnie tu widzicie. Teraz dzwonek. Nic nie słyszycie, ponieważ ja mam słuchawki. Nie, weźmy bus, bo ja będę się przełączać na innych użytkowników jeszcze. Tylko raz. Dzisiaj. Godzina, która mamy? 17:33. 18:00. I tutaj wpisujemy dowolną wiadomość. Sorry, że tak wolno piszę, ale ja to nagrywam komórką. I teraz sprawdzimy. Daj nowy. No i tu mamy OK. No i powiadomi nas danym dźwiękiem o godzinie 18. Dobrze. Teraz personalizacja. Możemy wybrać tło pulpitu.
Łe. Nie, podoba mi się to standardowe. Nie. Kolor okna. Mi się podoba taki kolor okna. Czerwony. Pasek wtedy fajnie wygląda. Normalnie przezroczystość, dobra. No i zapisz zmiany. Możemy dźwięki domyślne dla Windows, wygaszacz ekranu. Ja mam teraz bąbelki, ale możemy na przykład brak bąbelki. Tu mamy podgląd, fotografię. O, komiks do rozkminiaczy robiłam, dlatego puste, czarny ekran, tekst 3W. To się pokaże tekst Windows 7, a w Windows Vista pewnie Windows Vista. Ukryj swe myśli. Tak wygląda. No i wstążki. O, wstążki mi się nawet podobają. Teraz czekaj, ja mam ustawioną 1 minutę, ale ustawię 5 minut i możemy po wznowieniu wyświetl ekran logowania. Ja tego nie zrobię, bo mi się nie chce wpisywać. Bierzemy zastosuj i OK. Zmienione logo. W starszych wersjach systemu był napis Start. W Windows 7 i Windows Vista jest ich logo, po prostu taki sobie znaczek. Pasek zadań. Mamy tutaj wszystkie takie sobie programy. Na przykład antywirusa, w moim wypadku to Norton. Teraz strefa czasowa. Zmień ustawienia daty i godziny. Zegary dodatkowe. No i na przykład prowadzimy Grecja. Nie, Rodos, sorry. Bo to jest Grecja.
Będą chyba dwa zegary. O, na Rodos jest ta sama godzina, o, to ciekawe. Dobrze. Jaką by tam wam jeszcze funkcję pokazać? Zmienione zaznaczanie. Wcześniej było takie inne, teraz jest takie. Kosz. W Windows XP tutaj były wszystkie zadania, a teraz możemy na przykład przejść do komputera. Wybór przeglądarki. W starszych wersjach tego nie było. Teraz otworzyła nam się strona, gdzie możemy wybrać dowolną przeglądarkę, na przykład Google Chrome, Mozilla Firefox, Safari, Opera Browser, Windows Internet Explorer. I potem klikamy, jeśli chcemy uzyskać więcej informacji, klikamy powiedz mi więcej. A jeśli nie, to po prostu zainstaluj. No i potem będzie proces instalacji. Po zakończeniu będziemy mieć nową przeglądarkę internetową. Dobrze. Mozilla i Thunderbird nie ma co. A, pewnie się zdziwicie, czemu ja tu mam jeden program. A to proste, zaraz wam pokażę. Właściwości, menu Start, dostosuj i tu możemy wybrać, że chcemy na przykład liczba niedawno używanych programów do wyświetlania, tlenia. Ja tu mam jeden, ale sobie ustawię na 3, bo trochę mam za mało. Liczba niedawno używanych elementów do wyświetlania na listach szybkiego dostępu. 0, ale zmienię sobie na 1. Bierzemy OK, zastosuj OK. No i mam tutaj Skype'a, Painta i LibreOffice Base. Ok. Co by wam tu jeszcze pokazać? No, zmieniony pasek. Na początku jest taki przezroczysty, ale ja sobie w personalizacji niedawno zmieniłam. Zresztą wam w którymś momencie pokazywałam. No i na przykład jak najedziemy, to tutaj pokazuje nam się, co się dzieje w programie. Na przykład Norton mi teraz skanuje, mam 0 zagrożeń. Dobrze.
Wczoraj też nagrywałam ten odcinek, ale dałam za mało, bo mi się nie chciało. O właśnie, przypomniała mi się jedna funkcja. Na przykład zmień ustawienia funkcji kontrola konta użytkownika. Ja tam dokładnie nie pamiętam, czy to było w XP. To jednak jakiś program może działać. To przyciemnienie, które tu widać, nazywa się bezpiecznym pulpitem. Czemu? Powiem wam, jak wyłączę. Przyciemnienie nazywane bezpiecznym pulpitem jest dlatego, ponieważ wtedy nie mogą działać żadne te, jak one tam programy. Skąd to wiem? Zaraz pokażę. O. Czekajcie, bo gdzieś to było. O, więcej informacji. Zaraz znajdę o tym. O. Matko. Dobra, nieważne, ale wiem to z któregoś tego punktu. Dobrze, dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do kolejnych. Pa!